Wygrywał wszystkie tytuły i potrafił biegać znakomicie, zarówno prowadząc od startu do mety, albo finiszowo. Dave Wottle w Monachium, Igrzyska Olimpijskie. To wyglądało na nonszalancję, pokonywał Archonowa, Bolta, Juantorena, biegał od startu do mety. Oni teraz pobiegną zupełnie inaczej.
Bos ma tylko jeden wybór dobry dla siebie, musi prowadzić mocnym tempem, ale nie zdecydował się, widzę, na mocne tempo, chociaż objął prowadzenie i to może go zgubić. Dokładnie wiedzą o tym Polacy, jak biega Bos, on potrafi prowadzić mocnym tempem i wtedy finiszuje. Jeżeli tempo jest słabe, można go ograć, można mu wyrwać ten złoty medal. Na razie za nim Lewandowski, Kszczot czwarty.
I piąty Kuciapski. Bos, okrążenie w 50,97 to nie jest mocne tempo, więc zobaczymy, jak wytrzyma. Lewandowski trzyma się bliziutko. Kszczot na miejscu czwartym. Kuciapski w tej chwili spada, będzie próbował się przesuwać po tym łuku. Tak to robi. Na razie Bos ucieka. 2 metry przewagi. Lewandowski czuje, że trzeba się zbliżyć. Natomiast Francuz coraz mocniej. Przewaga rośnie o metr. W tej chwili są to 3 metry. Lewandowski, Kszczot rusza do ataku. Lewandowski na łuku jest wyprzedzony przez Polaka. Ruszył rewelacyjnie Adam Kszczot. Adam Kszczot włączył przerzutkę. To zupełnie inne tempo. Będzie pięknie, będzie wspaniale. A tam jeszcze zamknięty Lewandowski, ale Kszczot nie dał im szans. To jest kilkanaście metrów. Fantastyczny bieg. Jaki będzie rezultat? Minuta 44,15. I jest złoto, pięknie to wszystko poszło. Kapitalny bieg. To był bieg na poniżej minuta